Powitać wszystkich, tak szybciutko, tak prędziutko. Zobaczcie, jakie cudo mi się udało dzisiaj nagrać nad moją miejscowością. Praktycznie zachód słońca, już słońca nie było. Tutaj mamy praktycznie bezchmurne niebo, pojedyncze jakieś tam chmurki. I nagle coś widzę, popierdziela. No jak popierdziela, mówię, no to może, może akurat mi się uda. No i chwyciłem tutaj za aparat i zacząłem to kręcić. No w międzyczasie takie <laughs> dzikie gęsi mi nadleciały, to też już trochę pofilmowałem, ale one tutaj nie są bohaterem. Bohaterem jest właśnie ta smuga. Ta smuga, która świeciła. Zobaczcie, słońca już nie ma, jest słońce za horyzontem. Oczywiście promienie jeszcze docierają, no to jest normalne, prawda? I świeci to takim blaskiem, aż, widzicie, aż taki żółty, świecący i zanikało to bardzo powoli. No, ja nie mam pojęcia, nie mam pojęcia, co to jest, nie mam pojęcia, co to leciało. Widziałem tylko, że coś po prostu leci bardzo szybko, ale jest to wytwór ludzkich rąk, dlatego iż zostawiało tą smugę kondensacyjną. No i y, takiego efektu jeszcze y, nie widziałem. Y, bardzo mnie to zaciekawiło. Może ktoś tutaj coś podpowie, może dopowie, może ktoś też to widział w moim rejonie, chodzi o Wielkopolskę. I podpowie, dopowie, co się tutaj święci, no bo coś jest na rzeczy, prawda? No, taki efekt, jakby po prostu ktoś przeciął nożem ten niebos-, nieboskłon. No efekt jest, powiem Wam, że dosyć ciekawy. Dlatego, dlatego mnie to zaciekawiło, dlatego tutaj postanowiłem to sfilmować. No i kto coś podpowie, kto coś dopowie, co to może być, czy ktoś może widział, może to też ktoś nakręcił to, no to byłoby zarobiście, jeśli ktoś coś wypowie, no bo ja szczerze mówiąc nie mam zielonego pojęcia. To jest teraz, jak widzicie, maksymalne zbliżenie, ale niestety detekcja fazy, czyli detekcja kontrastu, która jest w aparacie odpowiedzialna za wyostrzenie, no działa różnie. Tu akurat, gdy jest coś takiego, czyli chmury, dalekie obiekty, mało kontrastowe, działa to kiepsko. Ale jak widać, widzicie doskonale, iż jest to po prostu taka jak gdyby cienka linia, by ktoś to nożem przeciął. I naprawdę nie mam zielonego pojęcia, co to jest i co to spowodowało. Więc jeśli ktoś coś może podpowiedzieć, dopowiedzieć, to zapraszam do dyskusji. Na razie pozdrawiam wszystkich, do zobaczenia. Cześć!